Wiemy, że jednym z celów komunistów była walka z religią, ale jaka jest nasza wiedza na temat sytuacji Kościoła katolickiego w Rosji tuż po rewolucji bolszewickiej? W poprzednim odcinku starałam się przybliżyć Państwu sytuację, jaka miała miejsce w latach 20. Między innymi mówiłam o więzieniu i mordowaniu księży, o zamykaniu kościołów oraz o powstających muzeach ateizmu. Czy wiedzą Państwo, co groziło na przykład za odmawianie różańca? O tym między innymi w dzisiejszym odcinku, na który serdecznie zapraszam. W latach 1929-1930 na południu Rosji, na Krymie, na Kaukazie i na Ukrainie aresztowano około 100 księży katolickich narodowości polskiej, niemieckiej, gruzińskiej i ormiańskiej. W tym samym okresie w Związku Sowieckim przestała istnieć niedziela. Zamiast tego wprowadzono pięciodniowy tydzień i robotników podzielono na 5 grup. Każda z tych grup miała wolne innego dnia. I możemy się jedynie domyślić, jak bardzo skomplikowało to stosunki rodzinne, ponieważ każdy członek rodziny mógł mieć wtedy innego dnia wolne. Nie można było wspólnie wybrać się na obiad nawet. Dlatego w 1931 roku dokonano kolejnej zmiany i pięciodniowy tydzień zastąpiono sześciodniowym. Dzień wolny przypadał wtedy szóstego dnia. W 1930 roku przeprowadzono akcję antyreligijną z okazji katolickich i prawosławnych świąt Bożego Narodzenia. W okresie świąt wprowadzono dni robocze oraz wyświetlano antyreligijne filmy. W Kamieńcu Podolskim przeprowadzono demonstrację przeciwko Bożemu Narodzeniu, w której musiały wziąć udział wszystkie wyższe szkoły. W XIV wieku w Moskwie zbudowano zabytkowy klasztor Simonowa. W 1930 roku zdecydowano go zburzyć. Czy wiedzą Państwo, ile potrzeba było dni na zburzenie tego budynku? Aż przez 8 dni burzono tę świątynię dynamitem. Zburzono również niezwykle piękną, historyczną wieżę cerkiewną, a także największą prawosławną świątynię w Rosji. Budowany przez 50 lat katedralny sobór Chrystusa Zbawiciela. Zamykanie oraz burzenie kościołów dokonywało się z inicjatywy Związku Bezbożników, który to był narzędziem partii komunistycznej do walki z religią.
Miejscowa ludność była z reguły przeciwna zamykaniu kościołów, ale co mogli zrobić? Jakikolwiek sprzeciw oznaczał dla nich aresztowanie i skazanie na łagry. W 1930 roku władze sowieckie zażądały od osób prywatnych oddania książeczek do nabożeństwa, a także wszelkiej literatury religijnej. W każdym większym mieście powstało Muzeum Ateizmu, a urzędnicy partyjni odwiedzali mieszkania prywatne i nakazywali wieszać portrety Stalina zamiast ikon. Od 21 do 27 czerwca 1930 roku w Charkowie odbył się proces 10 polskich księży, którzy pełnili posługę na terenach Ukrainy. Zostali oni oskarżeni o antysowiecką działalność i skazani na śmierć. Wyrok co prawda zamieniono na 10 lat łagrów i 5 lat utraty praw publicznych. O warunkach, jakie panowały w tych łagrach, możemy się dowiedzieć z pisma, które zostało podpisane przez 30 z tych księży. Byli oni traktowani jak kryminaliści, zmuszani do najcięższych robót aż po 16 godzin na dobę. 25 września 1930 roku w Leningradzie ponownie aresztowano polskiego biskupa Antoniego Maleckiego. Ten biskup był znany z tego, że na początku XX wieku założył w Rosji szereg katolickich instytucji charytatywnych, opiekuńczych, edukacyjnych. Proszę sobie wyobrazić, że 70-letniego biskupa zesłano na Sybir i na szczęście dzięki staraniom Polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych biskup Malecki został przewieziony do Polski, ale nastąpiło to dopiero po 4 latach spędzonych na Syberii. Biskup był w bardzo ciężkim stanie i niestety zmarł niecały rok po powrocie do Polski. W 1931 roku w graniczącej z Polską miejscowości Wietryno na Wołyniu około 200 osób zebrało się w stodole, gdzie potajemnie odprawiano mszę świętą. Na to miejsce wpadł oddział Państwowej Policji Politycznej i otworzył ogień do zgromadzonych. 7 osób zostało zabitych, 14 rannych, a pozostałe aresztowano. W tym samym roku w Moskwie odbyły się zbiorowe procesy 12 księży niemieckich i około 100 katolików świeckich. Skazano ich na roboty przymusowe w łagrach lub zesłano na Syberię. Księży należących do tej grupy rozstrzelano w latach 1937-1938. W 1934 roku w Baku zburzono neogotycki kościół pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny, który był zaprojektowany przez Józefa Płoszkę i wybudowany przez Polaków na początku XX wieku.
Na to miejsce zbudowano gmach klubu NKWD, a w 1935 roku w stolicy Gruzji władze sowieckie zamknęły kościół katolicki pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. W budynku tego kościoła powstała hala sportowa, a następnie archiwum NKWD i magazyn. W 1936 roku w graniczącym z Polską miasteczku Uzda zamknięto kościół rzymskokatolicki i przerobiono go na kino. W 1938 roku w Leningradzie zamknięto historyczny kościół świętej Katarzyny Aleksandryjskiej, a w święto Bożego Narodzenia zlikwidowano ostatni kościół katolicki w Mińsku. Sprawujący w nim posługę polski ksiądz był brutalnie torturowany, a następnie rozstrzelany razem z kilkoma innymi kapłanami. W tym samym roku na Syberii zamknięto kościół katolicki zbudowany przez Polaków w 1884 roku, a także ostatnie kościoły katolickie na Białorusi, Ukrainie oraz w całej Rosji. Po zamknięciu kościołów niezwykle ważną rolę w życiu katolików, którzy przebywali na terenie Związku Sowieckiego, odegrały wspólnoty Żywego Różańca. Jednak w latach 1937-1939 za przynależność do takiego Żywego Różańca można było dostać wyrok śmierci, który był następnie niezwłocznie wykonywany. Na przykład w domu 60-letniej Polki Rozalii Czernieckiej na modlitwy często zbierały się członkinie Żywego Różańca. I za tę działalność ta 60-letnia pani została rozstrzelana 1 grudnia 1937 roku w więzieniu w Berdyczewie. Za uczestniczenie w ukrytych mszach świętych również groziła śmierć. Na przykład na Wołyniu w podziemiach kościoła zamurowano 168 osób. Do podobnych przypadków dochodziło w Kamieńcu Podolskim i Latyczewie. Również słuchanie nabożeństw nadawanych przez Polskie Radio groziło wyrokiem sądowym. Na podstawie tego typu zarzutów wykonano na katolitkach narodowości polskiej i innej ponad 120 tysięcy wyroków śmierci. 12 marca 1934 roku w Moskwie rozpoczął się proces katolickich zakonnic obrządku wschodniego, które były oskarżone o spisek katolicki przeciwko życiu Stalina. Wśród nich znajdowała się Polka, siostra Kamila Kruszelnicka, skazana na karę śmierci, która została następnie zamieniona na 10 lat łagrów.
Siostra Kamila Kruszelnicka została rozstrzelana w łagrze na Sołówkach w 1937 roku. W 1935 roku w Odessie skazano na łagry 11 księży niemieckich, a w Woronieżu sądzono 3 księży z Niemiec i księża Wierzbickiego z Polski, a także 3 siostry dominikanki i grupę wiernych. Zostali oni skazani na karę od 8 do 10 lat łagrów. Polski ksiądz Piotr Awgło został skazany na śmierć i rozstrzelany w 1937 roku w Mińsku razem z kilkoma innymi polskimi księżmi. 20 czerwca 1937 roku w Moskwie rozstrzelano biskupa Aleksandra Frisona oraz księdza Stefana Demurowa. W samym 1937 roku na terenie Związku Sowieckiego aresztowano 33 382 osoby z powodu służenia kultowi religijnemu. Około 80% z nich zostało rozstrzelanych. W 1938 roku na Syberii odbył się proces kilku ostatnich księży polskich. Wszyscy oni zostali skazani na śmierć poprzez rozstrzelanie. W okresie od sierpnia 1937 roku do września 1938 roku na terenie Związku Sowieckiego rozstrzelano 96 księży katolickich, którzy w większości byli polskiej narodowości. Do 1939 roku zamknięto 80% świątyń prawosławnych, wszystkie klasztory, 90% biskupów prawosławnych zostało aresztowanych lub też skazanych na łagry. Szacuje się, że w ciągu 20 lat od powstania Rosji Sowieckiej zamordowano 42 tysiące duchownych cerkwi prawosławnych, a kolejne 43 tysiące przebywało w łagrach. W 1937 roku w Związku Sowieckim odbył się powszechny spis ludności. I jak Państwo myślą, pomimo tak wielkich prześladowań religijnych, jaka była odpowiedź ludzi na pytanie, czy wierzysz w Boga? Pomimo tej całej sytuacji od 60 do 70% pytanych na pytanie, czy wierzysz w Boga, odpowiedziało twierdząco: wierzę. Władze natomiast uznały ten spis za nieważny, a jego wyniki nigdy nie zostały opublikowane. Drodzy Państwo, to wszystko w dzisiejszym odcinku Czerwony Terror. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału, do rozpowszechniania tych informacji, do komentowania. Zachęcam do wspierania mediów narodowych i zapraszam na kolejny odcinek, w którym przybliżę Państwu następne liczby i fakty związane z prześladowaniem Kościoła w Rosji.